Tak, dzisiaj właśnie przyszła do mnie następna paczka z płytami. Dostałem ją od paczkomatu i post na ulicy e, Kolejowej w Nowym Tomyślu czternaście. Więc otworzymy to i zobaczymy, co jest. E, tak. E, tak. Odlewię to. To jest takie czarne. O. Mamy pudło. I tutaj znajdują się jakieś tam yy, jakieś tam płyty. Wystarczy, że je wyjmę. W tym opakowaniu znajdowało się jakieś tam resztki, jakieś tam resztki yy, porwanych, o, orwanych gazet i czy jakieś tam rzeczy. Ech. Cześć, witam was w kolejnym unboxingu i dzisiaj pokażę wam, jakie płyty dostałem podczas zakończenia mojej kariery szkolnej. Więc lecimy. Tutaj mamy pierwszą płytę Dim Dam Dum. Z ekip autorstwa Kateneru Mo Ma O F F. Wesołe i pouczające bajeczki dla najmłodszych z polskim dubbingiem. Ścieżką na wideo C D. W każdym odcinku dzieci poznają nową piosenkę. Mały smok tam idzie do szkoły. Piękny rysunek, nauka samogłosek, karnawał. Bohater dnia, niespodzianka dla mamy. Mama spodziewa się dziecka i narodziny dziecka. I płyta trwa czterdzieści pięć minut. Mm, tutaj jest płyta. Mamy kolejną płytę. Słoń Beniamin. Beniamin znajduje skarb. Z rodzice małego dziecka. Trzymiesięcznik dla mamy i taty. Filmy dla dzieci na wideo C D. Nix i Sun Media. Tutaj jest płyta.
Mamy kolejną płytę Sąsiedzi Patty ma dach. Płyta zawiera dach, klucz, meble na działkę, kosiarkę, generalne porządki i modelarze. I yy, czas trwania czterdzieści siedem minut. Chyba z dziecko. Tutaj jest płyta. Więc mamy kolejną płytę Sąsiedzi, nowe odcinki Hit T V na V C D. Płyta zawiera sejf placówki, stół bilardowy, robot i malowanie rynny. I tutaj jest płyta. I ona została odwrócona do góry nogami. Więc mamy kolejną płytę Przyjaciel z podwórka na V C D. Płyta zawiera nastrój kowbojów i placek samuraja. Egzemplarz spłodzić dziecko zarówno z tej i z tej płyty. I czas trwania też czterdzieści siedem minut. Tutaj jest płyta. Więc mamy kolejną płytę Przyjaciel z podwórka, tylko z dwoma odcinkami. Sercu dżungli i Twierdza na północy. Jest płyta. I teraz na D V D. Boże mały helikopter, niespodzianka. Płyta zawiera niespodzianka oraz balon w górę, głęboki sen i gorzej tym lepiej. Przygoda na barce w krainie tulipanów, wielkie otwarcie. I płyta trwa yy, siedemdziesiąt siedem minut. Hobby się poleca. I tutaj jest płyta.
Więc mamy kolejną płytę Bali. Plusk, plusk, ja pływam. Bali to przebojowy przedszkolak żyjący w nowoczesnym świecie, w którym zmaga się z codziennymi problemami. Dzięki swojej bujnej wyobraźni ich rozwiązanie ma sprawy, nie sprawia im mu żadnych trudności. Z ogromnym zapałem i radością Bali odkrywa coraz to nowsze tajemnice otaczające, otaczające, otaczającej go rzeczywistości. Poznaje świat z Bali i niezwy-, jego niezwykłą rodziną. Płyta zawiera odcinki plusk, plusk, ja pływam, chodźmy, tato, no już, nie płacz Tamaro, jestem zły, ojej, zgubiłem się, spójrz na to, na to i na to, kiedy będę duży, i na sabo, i to był wypadek. I płyta trwa jedenaście, dwa minuty. I tutaj jest płyta. Więc mamy kolejną płytę. Bali, ja chcę się, ja chcę się ścigać. Płyta zawiera, ja chcę się ścigać. Co za nie ma, nie chce nam spać. Bu, cicho, tata i Lea są chorzy. Nie lubię, kiedy rodzice się kłócą, auć to boli i szukamy babci i dziadka. Płyta trwa sto minut. I tutaj jest płyta. Więc mamy kolejną płytę. Bali, kamera, akcja. Płyta zawiera kamera, akcja, nocuje u Tamary, nie chce nowych butów, niespodziewana przygoda to nieładnie oszukiwa-, oszukiwać. Za dużo bajek, nie podzielę się, jesteś niedobry, mój przyjaciel Mateo. Płyta trwa też jedenaście, dwa minuty. I tutaj jest płyta. Tutaj mamy Maj u dziadka w ogródku. Płyta zawiera u dziadka w ogródku, nie wolno nam zasnąć. Brum. Moja pierwsza rybka, szukamy skarbu dla babci, uf, jak gorąco nie oddam, robą iść na ratunek. Płyta trwa też jedenaście, dwa minuty.
I tutaj jest płyta. Jeszcze dostałem opowiadania Muminków Wiosnę, Wielkie Porządki, też na D V D. Według powieści ilustracji Tove Jansson. Płyta zawiera Wiosna w Dolinie, Król Kalifornijski, Groźny Mrówkojeb, Sok Malinowy, Wielkie Porządki, Nowi Goście i Wiśnie w kapeluszu. Płyta trwa sześćdziesiąt osiem minut. Też egzemplarz tej płyty pochodzi z Obsiup. I tutaj jest płyta. Też w case'ie. Jeszcze doczekam się tej drugiej paczki, którą mam nadzieję przyjdzie jeszcze dzisiaj.